Cześć! Z tej strony Szymon, witajcie na moim kanale. Jak co sobotę, albo jak co większość sobot, pokażę Wam, co udało mi się w ostatnim tygodniu wypożyczyć z biblioteki. Zaczniemy od sekcji dla dzieci i to będzie Świat mitów Edyp Lukfery. Jest to kolejny tom z tego cyklu. Czytałem większość, wszystkie co ma biblioteka. Mają, czytałem Antygonę, Dedala i Ikara oraz Iliadę. Odysei jeszcze nie mają. Ten tom jest stosunkowo cieńszy krótszy od reszty. Z chęcią przeczytam i zobaczę o co. Nie pamiętam w ogóle tego mitu. Więc z chęcią się przeczytam, zapoznam i z komiksem oraz tutaj z tymi informacjami dodatkowymi, z materiałami dodatkowymi, które też często, często są. Więc pierwsza rzecz, Edyp, Świat mitów. Drugim komiksem to jest Luka, tom drugi, Twarzą w twarz, Bruno de Cuyer. Jest to seria młodzieżowa, wydawnictwo Egmont, zresztą tak samo jak Edyp. Miękka oprawa, format A4, o takim młodym piłkarzu. Przeczytałem tą pierwszą piłkę w grze. Tutaj zapowiedziany jest tom trzeci, oby się udało. Jeśli dobrze pamiętam, to jest chłopak, który widzi kogoś w rodzaju ducha, który mu tam doradza w życiu zawodowym, jeżeli chodzi o piłkarza, czy tam podpowiada mu, jak ma pewne rzeczy działać, bo chłopak był troszeczkę fajtłapą. Przynajmniej tak go kojarzę. Więc to jest druga rzecz z sekcji dla dzieci Biblioteki Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej. Trzeci komiks, Kumpelki, kto jest najlepszy i kto jest najlepszy, Casanova, scenariusz Krzysztof Casanova, rysunki Filip Jen. To czytałem pierwszy tom, tom trzeci widzę, że jest zapowiedziany. To była taka seria jedno- czy dwustronicowych sketchów. Był ok. Jestem ciekawy po prostu, w którą stronę pójdzie ta seria. Czy mnie zachęci, czy nie. Stwierdziłem, że generalnie będę sprawdzał te komiksy po dwa tomy. Czy mnie to chwyci, czy nie. Bo jeżeli po dwóch tomach nie chwyci mnie fabuła, no to raczej już nie będę wypożyczał. Kolejną rzecz to jest nowość. Pierwszy tom Magiczna Siódemka Nigdy Sami. Też oczywiście komiks wydany przez Egmont, miękka, miękka oprawa, format A4. Ciekawe rysunki, absolutnie nie mam pojęcia, o czym to jest. Z chęcią się dowiem, bo to jest kolejna nowa seria. Magiczna Siódemka. Oraz ostatnia pozycja z filii sekcji dla dzieci. To jest Diabełki, tom drugi, Sama radość.
To jest też zestaw takich skeczy, powiedzmy jedno- czy dwustronicowy. I tutaj mamy układ taki, że mamy trzy, jeżeli dobrze pamiętam, tak, trzy tomy francuskie w jednym, taki troszeczkę mniejszy format, 4, 5, 6. Takie humorystyczne. Zobaczymy. Pierwszy tom też był ok, nic wybitnego. Natomiast bardzo mnie ciekawi, w jaką stronę to pójdzie, czy będzie mnie to bawiło na tyle, żeby czytać dalej. To jest taki punkt, jakby powiedział, decyzji. No, są na pewno te komiksy, szczególnie te młodzieżowe, które bawią bardziej, mniej. Każdy ma swoją, że tak określę, preferencję. To jest cykl, oczywiście komiksy są super, gdzie mamy Kamilę Konie, Lu, Phoebe Jednorożec, Ernest i Rebecca, Kasia i jej kot, Studio Tańca, Cedryk, Ptyś i Bill. Ogólnie rzecz biorąc, troszeczkę tego Egmont w Polsce wydaje. Oczywiście Egmont, miękka oprawa ze skrzydełkami, z tego co widzę. Taka klasyczna. Dobra. To jest sekcja dla dzieci. Teraz idziemy do biblioteki głównej. W bibliotece głównej wydawnictwo Mucha Comics, pierwotny, autor Jeff Lemire oraz za scenariusz odpowiadający oraz Andrea Sorrentino odpowiadający za rysunki. Więc może być bardzo, bardzo ciekawie. Nie mam pojęcia, o czym jest ta historia, nie czytałem o tym wcześniej, więc raczej wypożyczyłem, bo uważam scenarzystę za ciekawe, mającego ciekawe pomysły, no i rysownik ma naprawdę oko do ciekawych kadrów, bym powiedział. To jest przekreślone. O, nawet fajny rysunek planety Ziemia. O. Więc pod względem graficznym widzę, że już jest ciekawie. No, tu też mamy coś intrygującego. Jeżeli fabuła będzie dobra, no to będzie na pewno fajny komiks. Drugą rzeczą, którą wypożyczyłem w bibliotece głównej jest X-Men, punkty zwrotne, powtórne przyjście. To jest chyba już końcówka tego całego konceptu, jeżeli chodzi o z powrotem Mesjasza, czy z narodzinami Hope Summers, będącą pierwszą naturalnie urodzoną mutantką od lat po dniu M. W każdym razie tak, jeżeli chodzi o punkty zwrotne, tu powinno być gdzieś, o, zapowiedź tak, kompleks Mesjasza mi się podobał, wojna o Mesjasza mi totalnie nie przypada do gustu i ciekawi mnie, jak się będzie pozycjonowało powtórne przyjście i mamy tutaj zapowiedź kolejnego tomu, czyli Punkty zwrotne, Masakra Mutantów, premiera w grudniu. Komiks wydał oczywiście Egmont, twarda oprawa, klasyczny Marvel Classic. O, tu widzę, że mamy jakiś szarżującego Wolverina. Ogólnie jestem ciekaw, w którą stronę poszła ta seria, bo nie mam pojęcia.
Dobra, czyli to jest kolejna rzecz. Następna, oj, tu przegapione, bo to jest Sexy dla dzieci, piąty tom, czy w zasadzie Księga Piąta Czarodziejek Witch. Wyleciała mi z głowy. Czytałem 4 wcześniej wydane tomy, wszystko mają w bibliotece, naprawdę fajnie się czyta. Jest zapowiedź chyba tomu szóstego wkrótce. Komiks wydaje Egmont, twarda oprawa, czyli powinno być na to miejsce. To w takiej sytuacji trzecia rzecz z biblioteki głównej to jest Imperatyw Thanosa. Potężna cegła, Marvel Classic. Tak się prezentuje grzbiet. Wydawnictwo Egmont. Głównie tutaj widzę, że to jest Dan Abnett i Andy Lanning, to jeżeli chodzi o autorów. I tutaj mamy, aha, czyli mamy jakby dwa Anihilatorów i Imperatywów Thanosa, czyli dwa w jednym, jakby takie dwa komiksy. Tutaj mamy, co się wydarzyło wcześniej, bohaterów wymienionych. Czytałem troszeczkę tego kosmosu Marvela i ciekawe, jak to jest przedstawione. Sagę Nieskończoności czytałem, mają u nas w Bibliotece Głównej, czyli rękawice Nieskończoności, na której bazuje, można powiedzieć, film Avengers Wojna bez granic, Wojna Nieskończoności i Krucjata Nieskończoności. Trzy tomy Anihilacji mają w filii na osiedlu Kopernika w Bielsku-Białej przy ulicy Jasionowej. Anihilacji Podbój na razie nie ma w Bielsku-Białej. Tych Strażników Galaktyki też nie ma. No i cała ta seria, czyli Mordercza Geneza, Powstanie i Upadek Imperium Shi'ar, Wojna Królów, Preludium, Wojna Królów, Domena Królów i Imperatyw Thanosa są w Bibliotece Głównej. Czyli cała ta strona, cała ta saga jest do przeczytania z Biblioteki Głównej. To było, jeżeli chodzi o Bibliotekę Główną, czyli sekcja dla dzieci, Biblioteka Główna. Ostatnią filią, którą odwiedziłem w tym tygodniu, jest filia na osiedlu Słonecznym. I tam sobie wypożyczyłem książkę gwiezdnowojenną Star Wars Battlefront Kompania Zmierzch Aleksandra Freda. Coś już czytałem chyba od tego autora, albo mi się wydaje. Nieistotne. Nie grałem w grę, ale często zdarza mi się czytać książki gwiezdnowojenne, znaczy zdarza mi się czytać książkę gwiezdnowojenną powiązaną z grą i nie ma z tym żadnego problemu. I ostatnią rzeczą, którą wypożyczyłem, to zostałem troszeczkę sprowokowany, czy zachęcony przez Sylwka, który jakąś tam mangę kupił. Trochę się na tym usłyszałem, więc postanowiłem sobie wypożyczyć mangę Pluto na podstawie Astroboya. To jest tom pierwszy. Filia na osiedlu Słonecznym.
Czyta się to od końca. Zresztą bardzo mi się podoba, jest takim rzecz, jak otworzysz sobie komiks, to od razu masz takie zdanie. To jest ostatnia strona komiksu. I z przykładem, jak to należy po kolei czytać. I co dla mnie jest troszeczkę dziwne, bo jest tak, że mamy początek kolorowy, a później kolory się tracą. Ciekawi mnie, jak to się będzie prezentowało, ale zobaczymy. Tak to się prezentuje, czyli sporo z sekcji dla dzieci, troszeczkę z biblioteki głównej, troszeczkę z filii na osiedlu słonecznym. Napiszcie mi w komentarzu, za co byście czytali jako pierwszy, może coś z tego znacie, co lubicie. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!